Dwie pary gili, dwa samce w tym stadzie i dwie samice. Powyżej są dwie samice. Ten samiec jest najfajniej oświetlony, dlatego jest e, bardzo kolorowy. Jest drugi, który się wydaje w innym świetle troszkę mniej kolorowy. Spróbuję Wam pokazać jeszcze samicę. A chyba teraz samca jednak. O, drugi samiec jest tutaj. Nie wiem, czy się wyostrzą. No i samica. O, jest samica. O, uciekła.